Witam was serdecznie. Okej, nowa misja, nowy poziom, przedmieścia. I dwóch nowych przeciwników będzie. I po obrazku chyba dwie na pewno bardzo szybkie kobiety. Jedziemy. A więc tak, jak mówiłem, wyruszyłeś, by pozbyć się szefa, a ja poszedłem za tobą, jak prawdziwy idiota. Chciałem osłaniać tyły. Prawie ci się udało. <clears throat> A miałeś się to skończyć tak. Strzelasz szefowi w głowę i odjeżdżasz w stronę zachodniego słońca. Ale mnie złapali. Szef mnie złapał. Próbowali cię wykończyć, ale się wykaraskałeś. Nawet nie znam to słówko. Zraniłeś szefa, ale nie zdołałeś go zabić. Potem powiedziałeś, że sobie na to zasłużyłem. Tym, że byłem głupi, dałem się złapać, a potem po prostu zniknęłeś. Aż do dzisiaj. Okazało się, że złapali cię, gdy próbowałeś uciec z miasta. Wyprali ci mózg i tyle. Być może kiedyś, gdy odzyskasz pamięć, dowiem się prawdy. Naprawdę muszę ją usłyszeć. Dobrze, idziemy. No. Mówiłem, że kobitki. Uff. Skorpiony. Dzisiejszej nocy mieliśmy mieć wolny babyface. Za te wszystkie przygotowania do przyjęcia władzy przez tego kutasa. <laughs> Chcieliśmy nadgonić nasze ulubione seriale i choć raz położyć się wcześniej do łóżka. Wiesz, jak często spędzamy całą noc w terenie? Cały pierdolony czas. Zamiast tego jesteśmy tutaj, polując na twoją głupią mordę. <laughs> Więc naprawdę będzie boleć. Zasłużyliśmy na słodkie katarzis. A ty i ten twój irytujący mały dron nam je nie zapewniacie. Ciach, ciach. Aj.
Tak. Aj. Wow. Nie jest dobrze, skorpiony to jedni z najgroźniejszych zabójców szefa. Prawdziwi artyści w tym gównianym fachu. Czas uszedł, musimy jeszcze dostać się do klubu nocnego i zabić skorumpowanego szefa. Okej. Broń mają. Jak ten się tu znalazł. Ich ulubiona broń. Karabin z linią. Strzela. Karabin z linią pozwala przeciągnąć przeciwnika do siebie i zadać im obrażenia. Możesz ulepszyć go w kryjówce. Jeszcze? Aj! A już nacisnąłem. Co jest grane? Nie. Jedziemy dalej. Uff. Królowa Skorpionów. Niemożliwe, nie trafiłem. I tak nigdy cię nie lubiałem, dupku. Zadowolony z siebie palan, który myśli, że jest jakimś brutalnym prezentem dla świata. Ciekawe, jak to jest być wykastrowanym przez tak długi czas, co? Być zerem. Nic dla nikogo nie znaczyć. Zaraz znów się o tym przekonasz. Ja pierdzielę, jakie kuźwa teksty. Wow.
Okej, mamy. Uch, ona naprawdę cię nie lubi. Na twoim miejscu miałbym oczy szeroko otwarte. Okej, szeroko otwarte oczy. Co to? Pamiętasz tę sztuczkę kaskaderską, którą próbowałeś wykonać? Wychodzenie na prostą. Pamiętasz, jak oszukałeś mnie? Bym pozwoliło ci zbliżyć się do szefa? Zgadnij, kto za to gówno zapłacił. Ja! Niekończące się dni tortur w rękach szefa. Wszystko przez ciebie. Cieszę się, że szef zrobi to, co zrobi tobie, twojemu dzieciakowi. Szkoda, że tego nie zakończy, gdy miał okazję. Ale bez obaw, ja się tym zajmę. Przygotuj się na śmierć. Oj. Oj. Nie! Oj, ja, ale na dół szedłem. Oj, nie, nie, to będzie głupie. Już nie mam życia.
Oj! Co mnie zabiło, no kurde. No, kurczę. No, to będzie trwało. Oj. Oj! Kurwa no! Takie dalekie kujo ma skoki, że muszę tak uważać. Okej. No dobrze. Aj. Nie. Nie! Mogę już załatwić. Nie. Nie wierzę w to! Kurde, to mnie mam... A. Głupie. Głupie. Po prostu głupie.
Nie ten przycisk. Nie ten przycisk miał być. Okej. Mam. Mam. Jest, jest. Mam. Mam, zrobiłem. Sopatka, ja po prostu użyłem frustracji i byłem bólem. Ona wybrała inną drogę. Chociaż ten koszmar już za nami, teraz do klubu nocnego Oakenfold. Gdy tam dotrzymy, wyciśniemy z tego dr Makara wszystkie informacje. Oh yeah. O, zagramy to na spokojnie, sprawdźmy, czy zdołamy przemknąć się niezauważalnie. I poziom ukończony. Znowu moje nerwy, ale zrobiliśmy. Eska nawet. Wow. Kontynuuj.
Już zbliżamy się końcówce też chyba. Chyba 10 misji zostało. Mhm. Pokona 20 przeciwników za pomocą liny. Zniszcz kombajn w mniej niż 75 sekund. Spraw, by 10 przeciwników zginęło pod kombajnem. Okej. Tutaj mamy linę też. Użyj karabin z liną, aby przyciągnąć przeciwnika do siebie. Lina, chwytanie, lekki atak. Okej, odblokujemy. Mhm. Okej. Przedmieścia zrobiliśmy. Następna misja będzie klub nocny. Żegnam się i do zobaczenia.